W internecie, na takim forum polsko-białoruskim użytkownicy zaczęli o tej książce pisać, zwłaszcza taki jeden, który ma wielkie zasługi w dokumentowaniu kultury polskiej na Kresach, Mariusz Proskień. I tam wspomnieli, że jest taka książka, że to coś wspaniałego, arcydzieło.
Pochłonąłem to jednym tchem z niesamowitym przejęciem, wzruszeniem.
No faktycznie jest to bardzo ciekawe, jak to możliwe, że ten człowiek praktycznie nie jest znany.
W kręgach akademickich, którymi się otaczamy, i nazwisko Czarnyszewicza było bardzo mało znane i tak naprawdę niewiele osób na nie reagowało.
Dziadek Stevena Tylera z Aerosmith i Florian Czarnyszewicz to rodzeni bracia.
Wizja pisarza, który jest robotnikiem w Argentynie, w rzeźni i ciężko dzień za dniem pracuje, a równocześnie pisze tak znakomitą powieść i kolejne, no bardzo mnie jakoś poruszyła i wzruszyła.
Jeżeli taka osoba potrafiła coś takiego stworzyć, to trzeba o niej powiedzieć, napisać, może nie tyle przywrócić, bo przywraca się coś, co było, tak? W ogóle odkryć.
Chyba każdy z nas troszkę marzy, żeby spotkać na swojej czytelniczej drodze kogoś takiego, kogoś, kto jest jeszcze nie do końca rozpoznany, opisany. Troszkę to jest wtedy taka przygoda detektywistyczna.
Ostatnio spotkałam się też z opinią, że właśnie Czarnyszewicza albo się kocha, albo się go w ogóle nie czytało, nie zna. No i tak moja przygoda z Czarnyszewiczem, tak summa summarum, zaczęła się właśnie od lektury, po prostu lektury tego pierwszego jego dzieła, wspomnianych Nadberezyńców.
Florian Czarnyszewicz urodził się 2 lipca 1900 roku na dalekich kresach dawnej Rzeczypospolitej w małej osadzie polskiej między Berezyną i Dnieprem w okolicach Bobrujska.
Pochodzi z Berezyny. Urodził się prawdopodobnie w zaścianku, w hutorze Tuczy. To w książce zostało nazwane jako Rogi. Ja byłem w tym miejscu, widziałem, gdzie ten dom prawdopodobnie jego stał.
Dzisiejsza Białoruś.
Dzisiejsza Białoruś, tak, za Bobrujskiem już na wschód od Berezyny.
Opisana w Nadberezyńcach jego mała ojczyzna już związana jest z tym zaściankiem, w który się wychowywał, młodzieńcze lata spędził. Wydaje się przez pryzmat powieści, że jedne z piękniejszych.
Mówi się, że on skończył 4 klasy w takiej szkole wiejskiej, powszechnej, powszedniej, czy jak to można nazywać.
Tak to wielokrotnie jest powtarzane.
Zdaje się, że tak nie było. Była to taka szkoła, takie paragimnazjum czteroletnie w Bobrujsku. Tak on to przynajmniej wyraźnie napisał między innymi Marii Czapski.
Jesienią 1919 roku, gdy w wojnie polsko-bolszewickiej polskie oddziały zajęły Bobrujsk, Czarnyszewicz dołącza do rodaków i rozpoczyna służbę wywiadowczą.
No i przez ten rok działał po zachodniej stronie Berezyny, a potem na początku lipca musiał się z oddziałami polskimi, tam były oddziały wielkopolskie, wycofać na zachód, aż pod Warszawę, unikając właśnie, te oddziały się cofały, unikając rozbicia. No pod Warszawą, wiadomo, dla Polski to się dobrze skończyło, no ale dla niego nie, bo polskie wojska już nie wróciły nad Berezynę.
Nie miał tam powrotu, ale zostawił tam swoich najbliższych.
Trafił do policji, no i tam przez kilka lat wiernie służył, aż został z tej policji zwolniony.
Na pewno gorycz, która widoczna jest w mojej ocenie we wszystkich czterech powieściach. No, pytanie, dlaczego emigrował, tak? I w jaki sposób tutaj się ta nowa, odrodzona Rzeczpospolita zaopiekowała takim jak on, tak?
A zaopiekowała się?
Więc no właśnie widocznie słabo się zaopiekowała, skoro była decyzja podjęta o emigracji.
W 1924 roku Czarnyszewicz wraz z żoną i jej malutką córeczką opuszczają Polskę.
On chciał w ogóle jechać do Ameryki, do swojego brata starszego.
To jak w takim razie wylądował w Argentynie?
No właśnie, bo akurat miał kilka pechów w życiu, to był jeden z nich. Zmieniło się prawo w Stanach Zjednoczonych. Tam były takie dwie ustawy, bodajże w 21 roku i potem jeszcze w 24, które ograniczały emigrację do Ameryki. Tam były kwoty, po prostu niewielkie liczby Amerykanie wtedy wpuszczali, a do Argentyny można było po prostu jechać. Też przejazd był w miarę tani i co ważne, ktoś tam z rodziny żony już był w tej Argentynie.
Jest jednym z wielu, wielu emigrantów, wielu narodowości, nie tylko Polaków, ale przede wszystkim Żydów, Ukraińców, Białorusinów.
Udaje mu się zdobyć pracę w takiej fabryce rzeźni, Frigorifico to nazywając po hiszpańsku, czyli to jest taki kombinat właściwie, gdzie tam te zwierzęta się ubija, potem tnie na kawałki, zamraża, przerabia w mięso, w konserwy. Bardzo ciężka praca w bardzo trudnych warunkach, zmiany temperatur, ciężkie powietrze. No i w tamtych czasach wyzysk po prostu, brak jakichś socjalnych praw, traktowanie, tak jak on to mówił, pracowników właściwie jak bydło. Z czasem oczywiście coraz bardziej zaczął się adoptować, przyzwyczaić do tego, jakoś sobie radzić. I bardzo pomogło mu w tym Polskie Towarzystwo, które tam w Berisso, to była miejscowość pod Buenos Aires, w której on się właśnie znalazł tą pracę w Berisso. I Polskie Towarzystwo powstało w 1913 roku, do którego się zgłosił. No, ułatwiło mu tę adaptację i też pozwoliło mu Na nowo zaangażować się w sprawy polskie.
Jestem synem Wielkiego Księstwa Litewskiego. Mój ojciec i dziad, i dziad mego dziada urodzili się i złożyli swoje kości w tej ziemi i sądzę, że wolno mi rodzinny kraj kochać i tęsknić do niego i myśleć o nim i cieszyć się, gdy gospodarze czynią coś mądrego i szlachetnego, a smucić, gdy popełniają błędy.
W pewnym momencie też jego tej działalności społecznikowskiej pojawił się jakiś kryzys i prawdopodobnie wtedy mógł zacząć sięgać po pióro. Zwłaszcza że zbiegło się to z pierwszymi informacjami, to mamy rok gdzieś 31, 32, o kolektywizacji ZSRR. Tam jego rodzina zaczęła być zapędzana do kołchozów, tam te represje no tak powoli coraz bardziej narastały. Skończyło się to bardzo źle, bo w 1937 roku i 17 września, więc też taka data symboliczna, 17 września, ale 1937 rok, jego młodszy brat Bernard został rozstrzelany. Ta bezsilność pewnie powodowała, że zaczął w którymś momencie pisać.
Początkowo miał to być pamiętnik młodzieńczych lat. Pisał wieczorami, pomału, z przerwami. Pamiętnik przekształcił się w trzytomową powieść. Dzięki argentyńskiej Polonii udało się wydać w 1942 roku.
Tam wydawał ją taki komitet honorowy, ale gros pieniędzy dał jeden Argentyńczyk.
Dopiero w latach 50. ukazują się następne powieści Czarnyszewicza. Wicik Żywica z 1953 roku, Los Pasierbów z 58 oraz Chłopcy z Nowoszyszek z 1963 roku. W 1956 roku Florian Czarnyszewicz opuszcza wraz z rodziną Berisso i przenosi się do górskiej miejscowości Villa Carlos Paz.
Postanowił, że tam, jak będzie możliwość, na emeryturze się przeprowadzi, ponieważ te górskie powietrze pozwalało mu lepiej oddychać.
Powieść Nadberezyńcy to zjawisko w polskiej literaturze dosyć sensacyjne, bardzo późny debiut.
Ktoś bez wykształcenia literackiego nagle objawił się i nagle po prostu czytelnicy byli niemalże olśnieni czymś, samym faktem, że ktoś taki jeszcze może zaistnieć w polskiej literaturze.
Józef Czapski w liście do Jerzego Stępowskiego. Czy wiesz, że 10 lat temu wyszła książka pisana po polsku w Argentynie, o której boję się ci pisać w za dużych superlatywach, bo tak namiętnie ją pokochałem. Pisana przez zagrodowego szlachcica z Nadberezyny. Język słowotwórczy, dźwięczny, półbiałoruski, konkretność wizji, miłość ziemi, drzew, chmur, obok której Reymont sztuczny jest i zimny, obok której można myśleć tylko o panu Tadeuszu. Wierz mi, ta książka, nad którą z Marysią jak stare osły płaczemy, zostanie i będzie świadczyć o tamtej Atlantydzie.
Dlaczego ta powieść nie przebiła się do świadomości polskiego czytelnika? Bo mówicie o tych problemach emigracyjnych, no ale weźmy pod uwagę takiego Gombrowicza, który w tym samym czasie mieszka i tworzy w Argentynie, a jednak w latach 50. Jego powieści trafiają do polskiego czytelnika.
Gombrowicz już jakby ma zbudowane towarzystwo salonowe, literackie i odbiorców pewnych, też jakby kontakty, pozycje, więc jakby Czarnyszewicz też wyrasta z zupełnie innej jakby sytuacji tej literackiej, jako literat bardzo początkujący.
I pozycję, tak?
On przynosi do Władysława Radeckiego, który wówczas był też w takiej komisji argentyńskiej publikującej różne powieści, prezesem i jakby on przynosi ten swój pierwodruk tam zupełnie nie będąc jeszcze świadom, czy z tego będzie jakaś powieść, czy to jest w ogóle godne czytania, więc jakby on z założenia nie chce być literatem, nie chce być pisarzem. On po prostu stworzył dzieło ze swoich wspomnień i stwierdził, że być może warto je pokazać światu. Dopiero potem, po druku, okazało się, że tak naprawdę jest twórcą.
Czesław Miłosz w Kulturze, 1953 rok. Wystarczyło jednej stronicy, żebym uległ wpływowi tego narkotyku i przeczytał jednym tchem 577 stronic dużego formatu. Gdyby państwo zmobilizowało największe, jakie sobie można wyobrazić, środki finansowe, gdyby zamykało na klucz setki najzdolniejszych autorów, w ich celach wymagając od nich codziennej porcji zapisanego papieru, wątpliwe jest, czy przyczyniłoby się to do powstania równie ciekawej powieści jak ta, napisana przez człowieka zarabiającego na życie w argentyńskiej fabryce.
Pewną pomoc otrzymał od wielkich literatury emigracyjnej, od Wańkowicza, od Miłosza. W ogóle jeżeli chodzi o Miłosza, to też jest rzecz dość mało znana, ale w roku 53, kiedy Miłosz napisał tą entuzjastyczną recenzję, starał się także o wydanie angielskie i o wydanie niemieckie Nadberezyńców.
W Nadberezyńcach właśnie doskonale widać ten prawdziwy, realny obraz Kresów. To nie jest taka sentymentalna podróż, nie jest to taki ideał Arkadia. Tam widać, że te stosunki były bardziej skomplikowane. Nie było to taki kraj szczęśliwości. On to dobrze pokazuje, może nie było to nawet jego zamiarem, ale rzeczywiście jak się tą książkę przeczyta uważnie, widać te napięte stosunki i to, że życie tam było dość wymagające. Żeby zachować polskość, trzeba było się o to starać.
To, co łączyło tych ludzi, tą społeczność, to polska wiara, która oznaczała, no już dzisiaj sprowadzano do tego mitu Polaka katolika.
Mimo tego, że jest wyrwany z korzeniami z tej swojej rzeczywistości nadberezyńskiej, To oddaje tę rzeczywistość z niebywałą szczegółowością. Cała fabuła, historia i akcja dzieje się poprzez opowieści, żywe opowieści, których jest wiele u Czarnyszewicza i na poziomie fabularnym, kiedy mamy wieczorynki czy tam wieczorki, na których się spotykają i tak naprawdę opowiadają sobie czasami mocno fabularyzowaną historię Polski, ale Czarnyszewicz też robi taki zwrot, że sam tworzy taką jakby wieczorynkę i opowieść, pisząc jakby Nadberezyńców. Więc mamy z jednej strony piękne opisy panoramiczne, trochę odzwierciedlające też wnętrza i duszę i emocje bohaterów, bo do tego talent miał Czarnyszewicz wielki, a z drugiej strony mamy opisy jakieś batalistyczne, partie dialogowe mocno rozbudowane. Patos równoważy humorem. Zresztą myślę, że bardzo gdzieś zakorzenionym w sarmatyzmie, więc jest trochę też takim Czarnyszewicz gawędziarzem. Ta powieść ma taką nadrzędną metaforę, metaforę zbiorowości i jakby tej zbiorowości berezyńskiej, która staje się jednakowoż i zbiorowym bohaterem, głównym bohaterem powieści. O tym Czarnyszewicz mówił, że to jest jakby przede wszystkim, że jeśli ta powieść ideowo i jakoś w takim zamyśle artystycznym no nie uniesie tego jego artystycznego talentu, to przynajmniej niech zostanie jakiekolwiek świadectwo bytności jego braci tam, którym też dedykował ten epos.
Dlaczego to jest tak ważne, że to jest jedyne świadectwo? Ano dlatego, że już w latach 40. Czytelnicy wiedzieli, że czytając powieść Floriana Czarnyszewicza mają do czynienia z formacją zupełnie minioną. W latach 1937-1938 na skutek tak zwanej akcji polskiej NKWD zostali w zasadzie wymordowani wszyscy, no niemal wszyscy Polacy z tamtego regionu.
Miłym ziomkom z Nadberezyny, trwającym w wierności ojczyźnie, ten opis krzywd doznanych od władz i pobratymców, opis triumfów i bolesnych rozczarowań, co nas spotkały w okresie zmagań, o umiłowanie nasze poświęcam i pozdrawiam Was, gdziekolwiek jesteście.
Twórczość Floriana Czarnyszewicza jakby nie może istnieć bez tych pozostałych trzech książek. One ze sobą korespondują, dialogują, nawołują, jakby odwołują się same do siebie, więc jakby na pewno warto czytać tę tetralogię tak naprawdę. Mówi się, że Wici Grzywica jest kontynuacją Nadberezyńców, ale tak naprawdę we wszystkich tych powieściach można odnaleźć jakieś transpozycje osobistych przeżyć i doświadczeń bohatera. Losy pasierbów, które znowuż w bardzo oryginalny sposób, to jest bardzo ciekawy przykład w literaturze polskiej, bo mamy mało takich świadectw, jeśli w ogóle nie jedyne, która pokazuje też losy emigrantów polskich w Argentynie i też tak naprawdę Florian Czarnyszewicz to jest chyba jedyna nieliczna jego powieść, w której z taką pasją oddaje gorliwie tak naprawdę gorycz, rozczarowanie tego losu Nadberezyńców i losów pasierbów tak naprawdę, czyli dzieci odrzuconych przez tą Polskę po odzyskaniu niepodległości, które, jak się okazało, miejsca swojego w odnowionej Rzeczpospolitej nie odnalazły.
Ostatnią, taką kontrapunktową właśnie powieścią wydaną no tuż przed śmiercią Floriana Czarnyszewicza w 1964 roku są Chłopcy z Nowoszyszek i tak naprawdę można by było to streścić jednym zdaniem, gdzie Florian powiedział, że jeszcze przed śmiercią chciałby na chwilę chociaż myślami wrócić do lat i kraju wczesnej młodości i też tego właśnie, tej szczęśliwości w kraju własnym, w Polsce. Akurat Chłopcy z Nowoszyszek mają miejsce na Wileńszczyźnie i to też dla literatury polskiej jest bardzo ciekawe, interesujące świadectwo tak naprawdę początków zbiorowości polskiej w drugiej RP, więc myślę, że z całą pewnością można tę powieść ostatnią stawiać obok wielkich powieści o rodzeniu się II Rzeczpospolitej.
Dwudziestowieczna proza jest prozą eksperymentów formalnych, zerwań, rozmaitych gier. U Czarnyszewicza mamy takiego twardego tradycjonalistę i to jest jakaś unikalność jednak, coś mi się bardzo w tym podoba.
Cała proza Czarnyszewicza jest skonstruowana z żywiołów naturalnych i przypomina i wichry, i burze.
Te książki porażają autentyzmem. Czuć, że to nie jest, jest to w jakiś sposób tam trochę może przez niego przetwarzane, ale jest tam prawda, jest tam prawda, jest tam to, co on przeżył. Jest to też bolesna prawda, ale też w jakiś sposób piękna prawda.
Proza Czarnyszewicza jest mocno empatyczna, także też skłania się ku tym małym bohaterom i pokazuje, zwłaszcza w ostatniej powieści, że tak naprawdę od kogoś, kto jest nieurodzony odpowiednio, kto nie ma dobrego wykształcenia, tak naprawdę można uzyskać wielką karierę, przysłużyć się państwu polskiemu, że znaczenie ma tylko tak naprawdę to, co niesiemy w środku i to, jak przekazujemy to światu. I o tym też, myślę, są powieści Czarnyszewicza w takim bardzo panoramicznym sensie.
Rycerz, rycerz i Polak prawdziwy, to jest to motto też biblijne, to prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu, a więc zawsze warto kierować się honorem, zawsze warto inwestować w przyjaźń, zawsze warto być uczciwym.
To są ogromne, metafizyczne powieści takiego ducha chrześcijańskiego, mocno zakorzenionego i opowiadającego się za dobrem, przede wszystkim za dobrem, więc jakby ten prymat moralny dobra przyświeca wszystkim powieściom Czarnyszewicza i ja myślę, że warto czytać te powieści przede wszystkim, żeby stawać się lepszym człowiekiem.